Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Drogie dzieci, dzisiaj powiemy sobie o tym, jak Maryja uczy nas przyjmować do serca Pana Jezusa i jak mamy Go kochać.
No cześć! Dzisiaj mamy piątek w drugim tygodniu Adwentu. Mm, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi tak. Z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do dzieci na rynku, które ciągle gadają do swoich kolegów. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł Jan, nie jadł, nie pił, wszyscy mówią, zły duch go opętał. Przyszedł syn człowieczy, je i pije jak normalny człowiek, a oni mówią, żarłok i pijak. No to jak to tak po prostu? No i to trochę możemy tak zobaczyć w naszym życiu też tak jest. Co się nie stanie, to my niezadowoleni. Deszcz pada, wszyscy mówią, ojejku, deszcz pada. Ładna pogoda, wszyscy mówią, o matko, ładna pogoda. Idziemy do szkoły, wszyscy mówią, ojejku, musimy chodzić do szkoły. Nie ma szkoły, wszyscy muszą przed komputerem. Ojejku, wszyscy musimy przed komputerem. No strasznie. Ciągle narzekanie, ciągle nie tak. Jeden ksiądz mówi śmieszne kazanie, wszyscy mówią, o tam, żartuję sobie. Ktoś mówi poważne kazanie, oj, co on taki poważny. Wszyscy narzekają, ciągle niezadowoleni. A tymczasem Pan Jezus przychodzi, wzywa nas do nawrócenia, mówi o miłości i co? Słuchamy czy nie słuchamy? Czy wymyślamy sobie, on powinien inaczej powiedzieć o tej miłości, on powinien inaczej mówić o tym nawróceniu. Ciągle mamy jakieś usprawiedliwienia, żeby nie robić tego, co Pan Bóg od nas chce. No właśnie, to ja wam teraz mówię, jest Adwent, trzeba się nawracać. No właśnie, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.
No cześć dzieciaczki kochane, no witam was. No widzę, że też się nie mogłyście doczekać, ja też się nie mogłem doczekać. Długa była noc, tutaj tak czekałem na was, ale już wreszcie jesteście, także się cieszę bardzo. Dzisiaj mamy trzynasty dzień rekolekcji adwentowych. I pamiętacie, kochane dzieci, wczoraj zaprosiliśmy Maryję do naszego domu. Powiedzieliśmy, zapraszam cię, Maryjo, do mojego domu. Dzisiaj zaczniemy od takiej troszkę smutnej może sprawy, tak, od takiej smutnej sprawy, bo zobaczcie, że jak rozważamy ten adwent, jak Pan Jezus przyszedł na ziemię, co jest bardzo radosne i super, że przyszedł, ale zobaczcie, że On nie był za dobrze przyjęty, to znaczy nawet nie chcieli Go przyjąć do domu. Maryja i Józef pukali do wielu drzwi, a ludzie nie chcieli ich wpuścić. I Pan Jezus się urodził. Gdzie się urodził Pan Jezus? No w takiej grocie. Nie chcieli Go wpuścić do domu. Dlaczego o tym mówimy, kochani, dzisiaj? Bo zobaczcie, że tak często się dzieje w święta. Pan Jezus przychodzi do każdego. Pan Jezus chce być w każdym serduszku, w każdej rodzinie. Pan Jezus chce, żebyśmy się do Niego modlili, żebyśmy z Nim ro- rozmawiali, ale w wielu rodzinach drzwi są zamknięte i drzwi domu i też serc. I dlatego, kochani, tak bardzo potrzebujemy Maryi. Bo ona Go przyjęła z całego serca. Ona powiedziała, Panie Jezu, jestem cała dla Ciebie. I jak przyjmiemy Maryję do swojego domu i do swojego serca, to ona nas nauczy, jak przyjmować Pana Jezusa, który często do nas przychodzi. Najważniejsza rzecz na świecie, wiecie jaka jest? Kochać Pana Jezusa. I właśnie Maryja to umie najlepiej i ona nas tego nauczy, kochani. Maryja nas nauczy właśnie, jak kochać Pana Jezusa, jak Go przyjmować. I kiedy Pan Jezus przyjdzie do nas, a w naszym domu i w sercu zastanie też Maryję, to będzie się czuł jak w domu. I o to chodzi, kochani, żeby w naszym życiu Panu Jezusowi było dobrze. Dlatego mam specjalnie dla was dzisiaj wierszyk od Pana Rymowanki. Posłuchajcie. Dziś mam dla was newsa. Z Maryją łatwiej kochać Jezusa. Bez Maryi pójdziemy wolno, a z Maryją damy wielkiego susa. I szybko będziemy blisko Jezusa. Chcę przyjąć Jezusa nie tylko raz w roku. Chcę iść za Jezusem krok po kroku. Chcę kochać Jezusa z Maryją u boku. I teraz, kochane dzieci, powtórzcie za mną. Maryjo, oddaję Ci moje serce By kochać Jezusa jeszcze więcej. I wszyscy razem. Maryjo, oddaję Ci moje serce, by kochać Jezusa jeszcze więcej. Właśnie. I o to tu chodzi. Dziękuję Wam, kochane dzieciaczki, za dzisiaj i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, trzynasty dzień Adwentu, piątek. Dzisiaj, tak jak mówił pan Rymowanka, będziemy próbowali Wam pomóc w tym, żeby przygotować się do aktu oddania się naszej mamie, naszej najukochańszej Maryi. I razem z ciocią Martą my też oddaliśmy się Maryi. To już było trzy lata temu.
No.
Trzy lata temu. Mamy takie nasze...
Takie, zostawiliśmy sobie pamiątki takie.
Mhm.
Akt oddania piszemy, kochane dzieci, odręcznie. Piszemy odręcznie i my tak robimy, myślę, że wielu, wiele osób tak robi, że w rocznicę piszemy jeszcze raz na nowo, czasem coś zmieniając, dodając i znowu piszemy na nowo w następnym roku i znowu piszemy na nowo, ciągle oddając się Jezusowi przez Maryję. I dzisiaj chcieliśmy przygotować Was do napisania własnoręcznie takiego aktu. Moi drodzy, co potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim miejsca pracy, czyli pomyślcie teraz, gdzie Wy ten akt będziecie pisać. Przy stole, przy biurku. Jeśli tak, to trzeba tam posprzątać. Naprawdę musi być posprzątane, tym bardziej, że część pracy będzie dzisiaj także farbami.
Mhm.
A to są takie sytuacje, gdzie jest bardzo, bardzo potrzebny porządek. Moi drodzy, pan Rymowanka przygotował dla Was takie dwa piękne akty dla dzieci y, starszych i dla dzieci młodszych. I Wy sami, czytając to i rozumiejąc to, rozumując też te słowa, musicie zdecydować, który z tych aktów jest bliższy Waszemu sercu, ten wybrać i ten napisać. Możecie to zrobić na białej kartce. Możecie to zrobić na jakiejś takiej pięknej, ślicznej kartce, bo ja wiem, że już jest bardzo dużo teraz, prawda, takich kartek, jakichś takich stylizowanych, na jakieś różne takie ozdoby.
Mhm. Ozdobnych.
My też sobie taką wyszukaliśmy.
Mhm.
No, widać trochę na naszej takie eleganckie cienie, słuchajcie, to my tak specjalnie szukaliśmy.
Nasze trochę widać, że są jakieś cienie.
Także wybieracie sobie kartkę i na tej kartce będziecie pisać własnoręcznie ten akt oddania. Na przykład
Maryjo, moja mamo, oddaję Ci moje serce. Amen.
I to możecie pisać też takimi wielkimi literami. Zobaczcie, pamiętajcie tylko o tym, żeby były przerwy między wyrazami. I żeby może nie gumkować, może nie tam jakimś zmazywaczem nie robić. Jeśli coś, to przekreślić, napisać jeszcze raz. Jeszcze raz i jeszcze raz.
Bo też musicie pamiętać, że Maryja zawsze, nawet jeżeli to nie do końca będzie takie ładne, bo nie, jeszcze nie potraficie świetnie pisać, to Maryja zawsze to przeczyta, bo Maryja czyta w waszym sercu, a to, co na kartce, to, to też nie jest aż takie ważne.
I drugi akt.
I drugi akt. Maryjo, przyjmuję Ciebie za moją mamę. Zapraszam Cię do mojego domu i życia. Oddaję Ci moje serce. Amen.
Jeśli Wam jest łatwiej, a jesteście teraz na przykład już w drugiej albo w trzeciej klasie, bo myślę, że pierwszaczki to jeszcze wszystkich literek nie poznały pisanych, bo pierwszaczki są gdzieś tak na G chyba teraz, albo na Ł, może jak dobrze im poszło szybko, ale macie takie piękne zeszyty w linie, które pomagają Wam pięknie napisać i trzecim i czwartym klasist, czwartoklasistom, chciałam powiedzieć trzecim, czwartym klasom, yy, też sugeruję wrócić do tego pięknego pisma, które nazywa się kaligrafia, bo my to tak wcale ładnie zawsze też nie piszemy.
Mm. Mm. Mm.
Jak spojrzycie na wujka akt, to ja nie wiem, czy wy w ogóle tak się tam czegoś doczytacie, ale wujek to się bardzo starał, bardzo, naprawdę.
O. No. Jeszcze raz pokażę. Zobaczcie. Słuchajcie, bardzo się starałem, ale muszę wam się przyznać, że czasem jak piszę odręcznie, to potem sam nie potrafię tego przeczytać.
No właśnie, a my chcemy, żeby to za rok móc przeczytać i pamiętajcie o tym, łączymy literki, tak, ze sobą pięknie, najpiękniej jak potrafimy, przypominamy sobie całą naszą kaligrafię, której wyuczyliśmy się pod koniec zerówki i w pierwszej klasie. I piszemy taki akt najpiękniej jak potrafimy, a na końcu podpisujemy go swoim, swoim imieniem, bo imię jest ważne, imię jest bardzo ważne.
Mhm. Imieniem. Koniecznie.
Ja jeszcze Wam powiem, że jeżeli będziecie chcieli i będzie Wam mało, to możecie te Wasze akty ozdobić. Możecie narysować szlaczki jakieś, możecie coś ponaklejać, jak lubicie. Ja przygotowałam dzisiaj, zobaczcie, taką metodę robienia szlaczków, jakichś takich y, ozdób. Wiecie czym? Patyczkami kosmetycznymi. Pracowaliście kiedyś czymś takim? Potrzebujemy do tego troszeczkę farby, patyczki kosmetyczne albo higieniczne. Wyglądają tak, <laughs> jeśli nie wiecie. Przyda się gumka, ale niekoniecznie. Jak pracujemy taką metodą? No i oczywiście zawsze przy pracy farbą, moi drodzy, musi być jakaś mokra szmatka w razie jak się coś wydarzy. Może to być mokry ręcznik papierowy albo nawet te mokre chusteczki, które teraz czasami się używa. Bierzemy kartkę, maczamy czubeczkiem ten patyczek i zobaczcie, jak tylko będziemy chcieli, co tylko wymyślimy, to taki robimy sobie szlaczek na naszej pracy, na naszym liście, na naszym akcie oddania.
I będzie słabiej i mocniej, zależy ile, jak mocno przyłożymy, ile użyjemy i co nam tylko, co tylko zechcemy. Można też tutaj, tak jak widzicie, te prace, można też robić inne prace w ogóle potem, jak już napiszecie akt i jeszcze będziecie mieć wolny czas. Słuchajcie, robimy tak, bierzemy kilka patyczków razem, może trochę za dużo, może tyle starczy, ale naprawdę to nie ma znaczenia. I trzymając je razem, maczamy wszystkie naraz, żeby nam nie uciekały, to warto jest sobie właśnie połączyć je gumeczką.
Ach, to po to te gumki.
Tak, wtedy nam nie ucieknie, sobie tutaj wyrównamy, tak, o, tak, fajnie.
Mm. Mhm.
I maczamy zawsze z boku, jak mamy taką, y, taką y, tackę do, do farb, to z boku możemy sobie wypróbować, jak to będzie szło, ale to ma być właśnie takie inne. I możemy sobie stworzyć jakiś na przykład kwiatek. Zobaczcie. Jak potem dodamy sobie innej farby, ja tu wymieszam trochę z białą. Mm, jakie dźwięki różne wydają farby, nie wiedziałam, że mają takie życie ciekawe. Jak sobie wymieszamy, to potem nakładamy drugi raz obok i zobaczcie, i powstaje nam taki bukiet kwiatków. Cokolwiek, serce, można potem wyciąć, można dokleić, to robiły dzieci to wszystko.
Mhm.
Także naprawdę y, można te akty nasze i inne prace pięknie przyozdabiać także w ten sposób.
I dzisiaj chcieliśmy jeszcze jedną, jedną rzecz Wam powiedzieć, bo wiemy, że z Panem Rymowanką będziecie ten akt tak pięknie też odczytywać razem, ale chcielibyśmy Was też zaprosić do tego, żeby dzisiaj bardzo na serio potraktować to zadanie, żebyście znaleźli czas i miejsce na naprawdę spokojne napisanie tych słów, trochę na zastanowienie się nad tymi słowami, co te słowa dla Was znaczą, na pięknie, piękne przyozdobienie tego aktu, tak żeby Wasze serca i, i Wasze umysły były gotowe na, na to, żeby przyjąć tak naprawdę i tak do końca Maryję do Waszych serc.
Do zobaczenia, do jutra.
Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.